Hej, dzień dobry, cześć i czołem. Z tej strony Manna. Dobrze, że jesteś. Pracujemy z innymi energiami. Zdecydowanie zmiana przewodników, zmiana mm, prowadzenia. Jesteśmy prowadzeni teraz przez więcej ognia. Cokolwiek to znaczy. Zobaczmy, o co chodzi. A, drum. Bęben z numerem piętnaście. piętnaście w tarocie to jest demon. Miejmy to na uwadze. Zdrada odwrócona. Beating in your own drum. Zrób przerwę odwrócona z numerem czterdzieści trzy. Ta karta się pojawia chyba, to już jest chyba trzecie albo czwarte czytanie, gdzie pojawia się ta karta. Oraz Resurrection. Trochę taki judgment vibe. Reconsider a project or recall a person from the past to resurrect an idea z numerem czterdzieści. Tak wygląda karta. Trochę jak gateway. To jest to, co dzisiaj odbierałam, ten gatekeeping. To znaczy jesteś dla siebie jedyną osobą, która trzyma bramę do innego wymiaru, do innego portalu, w zależności od tego, z jakimi energiami pracujecie, prawda? Hmm. Słyszę, chodzi o to, co trzymasz. Chodzi o to, co trzymasz. Zaraz to... Zaraz to sprawdzimy. Ok. Ten demon wyszedł. Co dalej? Siedem. Siedem pentakli. Mamy cztery i trzy. Siedem odwrócone. To jest tak jakby zrób przerwę, zbierz plon, nie rób prze- koniec przerwy, zbierz plon. Twoja nowa praca to zbieranie plonu.
Coś powstaje z martwych. To jest taki vibe judgmentu, że coś z martwych wstaje. To znaczy tak jakby wracamy do żywych. Mm, rozumiem. Wracamy do żywych. Ace of Pentacles. Jest jakiś nowy potencjał i teraz widzę ten Ace of Pentacles razem z tym, widzicie? Tak jakby te dwie ręce, tutaj skrzydło, tutaj ręka i trzyma ten pentakl. <clears throat> To jest tak jakby jedna strona, którą wybijałaś rytm swojej pracy. Jedna, jedno działanie, którego rytm wybijałaś, wybijałeś, jeśli chodzi o mm, Twoją pracę, zostanie tak jakby e, odzwierciedlona Ci, yy, rozumiesz, o co chodzi, czyli tą pracę, którą wykonaje, wykonałaś tu, wykonałeś tu, zostanie podwojona, tak żeby był balans. <clears throat> Tak żeby był balans. Czyli mamy tutaj zbiór, jeśli chodzi o pentakle, coś materialnego. To jest tak jakby nowy potencjał, rezurekcja nowego potencjału, ale to nie jest tak, że to jest nowy potencjał, tylko to jest rezurekcja na podstawie starej pracy, która wygenerowała nowy potencjał, ale nie odbieram, że to jest coś super, super nowego. To jest coś w związku z tym, że wypracowałaś sobie, wypracowałeś sobie swój własny, niezależny, emocjonalny rytm, o którym mówiłam wcześniej, to znaczy zarobiłaś to emocjonalnie, zarobiłeś to emocjonalnie. Coś w ten deseń. Hmm. Page of Cups i Słońce odwrócone. Tutaj jest jakiś problem z wyborem. Może będziesz mieć wybór albo mm, gdzieś tam z tyłu głowy jakąś taką rozterkę albo rozważanie, jak zwał, tak zwał, czy ten potencjał, który się prezentuje przede mną, energetyczny, jest tym, co przyniesie mi spełnienie, bądź czy to, co w przeszłości, tak jakby mam wybór wskrzeszenie z umarłych siebie, w mojej starej wersji siebie, bądź wy-, wykreowanie zupełnie czegoś nowego, co niekoniecznie może się okazać skuteczne.
siedem, siedem, siedem. Ten brak y, spełnienia emocjonalnego szczęścia wewnętrznego dziecka oznacza tylko i wyłącznie, że działasz jeszcze z nieświadomego punktu, które chce wykreować jakąś rzeczywistość, ale nie może, bo jest nieświadoma, nieświadome tego. To jest tak jakby ym, widzę kogoś, kto chce pedałować, ale jest patyk w, włożony w szprychy czy tam w kółko i ktoś naciska i chce pedałować, ale nie może iść koło, no bo tak jakby wkładasz za dużo energii w to, żeby coś ruszyło, tylko dlatego, że nie masz świadomości, że najpierw trzeba zrobić działanie odblokowujące. Twoja uwaga się tam nie kieruje. To jest, to, to jest tą wiadomość, którą odbieram. To jest tak, jakby zbierasz potencjał z racji tego, że nie zdradzasz siebie. Czyli za każdym razem, kiedy e, mogłaś, mogłeś i, i znów wychodzi ta siódemka, e, siedem, <clears throat> to jest tak jakby, co mam wskrzeszyć? Pytasz, co mam, co mam wybrać, co, co mam wznowić? To jest tak jakby, zobacz, ten bęben tu pod spodem jest siedem pentakli i teraz widzę, jak masz cały zestaw perkusyjny tutaj. Patrzysz się na tą perkusję, patrzysz się na ten swój bęben i mówisz taki rytm, takie działanie, taki wybór, ale jednocześnie mówisz, co ja mam tu wskrzesić, gdzie jest moja podstawa, gdzie jest pomysł, który, który, który może być lukratywny. Tutaj jest jakaś energia manipulacji, to znaczy dalej tej nieświadomości, co masz, a czego nie masz. Trochę tak jakby. To jest tak, jakby w każdej tej wiadomości bierz pod uwagę, że jest y, energia ognia, który jest niewidoczny, ale jest odczuwalny.
Najpierw musisz, słyszę, wyjść z zapalników polegających na tym, któ-, polegających z zapalników, które mówią, nie wiesz, co masz robić. To jest ta tranzycja, pięć mieczy. Nie wiesz, co masz robić, to jest tak jakby pasek postępu, loading, po prostu paczka danych, ty, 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 jeszcze po prostu na zasadzie, okej, teraz praca polega na tym, żeby e, zbić w sobie obiekcje, ale na tym emocjonalnym poziomie. Na emocjonalnym poziomie. Po to, żeby przestać żonglować i to jest to, co robisz, to znaczy jest jedna droga, jest jeden wybór, wiesz, co robisz, to jest to, do czego dążymy, prawda? Nie szukamy niejasnych odpowiedzi, szukamy jasnej jednej drogi. I albo na niej jesteśmy, albo nie. Kolejna tranzycja, haha. E, idealnie karty wy-, wyszły obok siebie w ten sposób. Jedna tak i druga w ten sposób. I tutaj mamy dwie karty tranzycji. Śmierć, Królowa Pentakli. Te karty się mijają. Czyli mamy tutaj e, na pewno w tym czytaniu duży nacisk na zasoby, które masz albo wskrzesić w sobie, żeby kontynuować, albo urodzić na nowo, albo wybrać, które są dla ciebie, tak jakby zrobić pewnego rodzaju hierarchię tego, co chcesz wskrzesić, albo tego, co chcesz kontynuować, żeby wiedzieć dokładnie, na czym polega twoja droga. Odrzucasz, odrzucisz, jakaś propozycja nie została ci nawet zaproponowana, bo nie patrzyliście w tym kierunku z tego względu, że jesteście w e, etapie tranzycji. Jeśli chodzi o wybór, to jest tak, jakby nic nie zostało ci zaproponowane, bo jeszcze jesteś w fazie wyboru. Judgment, dokładnie. <laughs> To jest ta karta. Judgment, rezurekcja, prawda?
Okej, czyli judgment, osąd polega na tym, żeby puścić kontrolę tam, gdzie trzymasz ją, jeśli chodzi o Twoje zasoby. To jest tak jakby powód, dla którego nie widzisz um, jasnej drogi. To znaczy lęk przed um, brakiem czegoś, gdzie tak naprawdę jesteś w energii trzymania się czegoś bardzo kurczowo. W związku z tym energie nie bardzo wiedzą, skoro się trzymasz czegoś bardzo kurczowo i nie chcesz puścić i trzymasz się tego, to energie mają takie, ale no to okej, no to trzymaj się dalej, nie? To cześć. <laughs> I takie, no dobra, chcieliśmy Ci zaproponować coś innego, ale nie będziemy Ci nic proponować, bo, no bo się trzymasz czegoś kurczowo. Okej. Dlatego jest to pokazane jako tranzycja, bo tak jakby energie z góry zakładają, że wiecznie się czegoś nie będziesz trzymać, że jest to tylko tranzycja. I to nie jest tak, że to jest niestabilne, ale to jest stabilne, ale mm, może nie do końca przynosi Ci spełnienie emocjonalne i może to jest to, co chce być dodane, ale nie może, bo trzymasz się czegoś, co nie ma spełnienia emocjonalnego. To znaczy nie, nie w całości, nie, to nie jest tak, że wszystko, co robisz, nie ma spełnienia emocjonalnego, ale mówię o jakimś aspekcie, prawda? Czyli, że jest potencjał na coś, co może mieć większe spełnienie emocjonalne. Pozytywne. Oczywiście. Jeśli takiego szukasz. Hmm, dokładnie. Page of Pentacles, czyli powoli poruszająca się energia, która jeszcze nie do końca, jest jeszcze na etapie nauki tego, co chce, tego, co myśli, że chce i tak dalej, i tak dalej. Będę kontynuować wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Jeśli masz ochotę na przedłużone czytanie, napisz do mnie maila. Czytanie przedłużone kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście. Do następnego, pa.